Dzisiaj pożegnamy zabawki i ciocie, a jutro już po nas wspomnienie zostanie. Cieszy nas natomiast każdy letni ranek, każdy dzień wakacji pełen niespodzianek. Żeby więc pogodzić tę radość ze smutkiem, obejrzyjcie nasze przedstawienie krótkie. Kiedy słońce mocniej grzeje, a wiaterek cieple wieje, to w powietrzu już się czuje, że to lato nam króluje. Lato to jest taki czas, gdy przygoda czeka nas.
Hej dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato, pozłacane i pachnące, malowane słońcem.
Hej dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato, pozłacane i pachnące, malowane słońcem.
Lato, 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 lato,
Kolorowe lato, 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 kolorowe lato. Hej dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato, poziomkowe, jagodowe, smaczne, no i zdrowe.
Hej dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato, poziomkowe, jagodowe, smaczne, no i zdrowe.
Lato, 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 owocowe lato.
Lato, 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 lato,
Owocowe lato.
Hej dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato?
Z piosenkami z lata w Z tańcem i nutkami.
Hej, dzieciaki, co wy na to, że już przyszło do nas lato?
Z piosenkami, z latawcami, z tańcem i nutkami.
Lato, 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 lato,
Roztańczone lato, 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 roztańczone lato.
Lato, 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 lato,
Roztańczone lato, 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 roztańczone lato.
Lato, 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 przyszło do nas lato.
Lato, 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 przyszło do nas lato.
Jedziemy na wakacje do lasu nad morze! Prosimy Ciebie, słonko, o piękną pogodę. Jedziemy na wakacje nad morze, nad plażę. Kolorowe muszelki przynieś mi falok darze. Jedziemy na wakacje te góry wysokie. Nie chowajcie się szczyty za mgłą, za obłokiem. Jedziemy na wakacje. Morze! Wyjrzyj z krzaku prawdziwku, czekaj na nas w borze. Gdy słoneczko w lecie świeci, wyjeżdżają z domu dzieci, by wśród śmiechu i zabawy poznać cały świat ciekawy. Deszcz czasem pada, nie narzekaj, weź sąsiada. Zagraj w gierki lub Chińczyka i niech nuda prędko znika.
Co lubię robić w wakacje? Z tatą rozpalać ognisko, z rodziną spać pod namiotem, dotykać gwiazd, są tak blisko.
Co lubię robić w wakacje? Jeść gofry z bitą śmietaną, zbierać muszelki na plaży, jak delfin nurkować z mamą.
Co lubię robić w wakacje? Udawać małego brząca, podziwiać kolory tęczy, to magia deszczu i słońca. Co lubię robić w wakacje? Budować domki na drzewie i obserwować obłoki, gdy spacerują po niebie.
Co lubię robić w wakacje? Spełniać niezwykłe marzenia, chować w skrzynce na skarby niepowtarzalne wspomnienia.
Wiosna wcale się nie spieszy i wciąż zimne są poranki, lecz mnie sama myśl już cieszy, że do piwnic schowaliśmy sanki.
Kocham latem być na plaży. Kocham, gdy mnie słonko praży. Kocham morze, kocham fale. Mogę tam przebywać stale. Kocham latem być na plaży. Kocham, gdy mnie słonko praży. Kocham morze, kocham fale. Mogę tam przebywać stale. Chcę już włożyć krótkie spodnie. Chcę jeść lody po kolacji. Chcę znów z dziećmi grać w ognie. Chcę już bardzo cieszyć się z wakacji. Kocham latem być na plaży. Kocham, gdy mnie słonko praży. Kocham morze, kocham fale. Mogę tam przebywać stale. Kocham latem być na plaży. Kocham, gdy mnie słonko praży. Kocham morze, kocham fale. Mogę tam przebywać stale.
Chociaż słońce jasno świeci, trochę smutne są dziś dzieci. Czas uścisnąć sobie ręce i pożegnać najgoręcej.
Dziś żegnajcie, siedmiolatki, przyszedł dla was nowy czas. Do nas przyjdą inne dzieci, a my dziś żegnamy was.
Miło było razem z wami bawić się tu zabawkami. Teraz na was czeka szkoła, dźwięcznym głosem dzwonek woła.
Wśród kolegów w nowej szkole wspominajcie to przedszkole. Śpiewu, tańca i humoru życzą dzieci wam w przedszkolu. Kiedy będzie wolny czas, przyjdźcie i odwiedźcie nas!
W pierwszych moich dniach w przedszkolu bardzo się bałam, byłam smutna, zagubiona. W końcu byłam całkiem mała.
Teraz mogę śmiało stwierdzić, piękne chwile tu spędziłam. Rzeczy ważne, pożytecznych właśnie się tu nauczyłam.
Jestem szybka, jestem sprawna i uczynna, i zabawna. Jestem mądra i wesoła, i niestraszna jest mi szkoła.
Znam litery w alfabecie, sprawnie liczę i rachuję. Znam swój adres, numer domu, Polskę na mapie wskazuję.
Biegam, skaczę i się wspinam, piłkę rzucam prosto do celu, wiem bić w szkolnej zabawie, w grupie mam przyjaciół wielu.
Piękny.
Śpiewać pięknie potrafimy i tańczymy jak w balecie. Do teatru czy muzeum zabrać śmiało nas możecie. Bardzo sprawnie wytrzymamy, to, co chcesz, narysujemy. Z wierszykami i bajkami w świat fantazji wędrujemy. Nasze ciocie kochane, nie martwcie się czasami, jak to w szkole będzie z nami.
Przecież to dzięki wam wiele umiemy, dużo znamy. I wszyscy obiecujemy,
radę sobie damy!
Naszym rodzicom też pięknie dziękujemy, że w tym przedszkolnym czasie tak wspierali nas.
I z tego miejsca obiecujemy, że dumni z nas będą nie jeden raz.
W sercach naszych piękne wspomnienie zostanie. Wspomnienie najpiękniejsze na świecie.
Bo takiego przedszkola jak nasze nigdzie nie znajdziecie.
Życzyłam wszystkim wspaniałych, słonecznych wakacji. Należy się wam i nam, ciśniemy racji.
Dziękujemy, dziękujemy z całym sercem, z całych sił. Dziękujemy, dziękujemy za przeżycie pięknych chwil.